Nazywam się Paulina. Co mogę powiedzieć o sobie? Jestem instruktorem fitness i trenerem personalnym. Trenerem jestem dosyć świeżym. Będę mówiła troszeczkę o sobie, o tym, jak to się wszystko zaczęło. Nie miałam objawienia, że chcę zostać instruktorem, że chcę być w sporcie. Po prostu zawsze czułam, że lubię to robić. Już w szkole, w podstawówce, nawet w przedszkolu byłam zawsze ruchliwa, wszędzie mnie było pełno, ale to chyba większość osób w młodym wieku tak ma. W każdym razie zawsze porywał mnie taniec, zawsze porywała mnie muzyka. I gdzieś w okresie gimnazjum, technikum bardzo mocno szłam w sport. Dlatego też trafiłam na salę taneczną, gdzie zaczęłam stawiać swoje pierwsze kroki w tańcu towarzyskim. I szczerze mówiąc, próbowałam różnych styli, różnych, przeróżnych. Próbowałam tańca brzucha, próbowałam tańca nowoczesnego, próbowałam hip-hopu, dancehallu, a nawet kilka lekcji breakdance'u, tak? Nawet starałam się stanąć na głowie i zakręcić. <laughs> Także jestem osobą otwartą i lubię poznawać różne style, różne rodzaje sportu, naprawdę wszystko. I między innymi gdzieś też trafiłam na fitness. Byłam z drugiej strony, gdzie bardzo podobały mi się zajęcia, była fajna energia, więc pomyślałam, że może też bym chciała robić to samo. Generalnie zawsze myślałam, że bardziej zostanę w tańcu. Nadal jestem, bo jestem też nauczycielem tańca, o tym też powiem później. Ale głównie jestem instruktorem fitness i tym się właśnie zajmuję. Szkolenie instruktorskie zrobiłam kilka lat temu i od tamtego czasu czynnie prowadzę zajęcia fitness. Głównie w dwóch klubach, z tym, że jeden klub ma swoją sieć, więc tak naprawdę w klubach jestem czterech. Jeden z nich właśnie, który ma sieć klubów, to Calypso, zwane jako mój drugi dom, bo bardzo dużo czasu tutaj spędzam i dzisiaj Wam opowiem o zajęciach, które prowadzę właśnie w Calypso, w którym punkcie, w jakich godzinach i na czym te zajęcia polegają.